Cześć, siemanko, witajcie z tej strony oczywiście Urban, to was w kolejnym odcinku na kanale z Farming Simulator dziewiętnaście. Dzisiaj nietypowo, bo seria od Złotówki do Gotówki na Dolnośląskiej Wsi. Farming Simulator oczywiście dziewiętnaście, tak jak już mówiłem wcześniej. Zaczynamy ogólnie w tym samym miejscu, co pierwszy odcinek na Dolnośląskiej Wsi Farming Simulator siedemnaście, także w końcu udało się e, ogólnie zdobyć mapę, że tak powiem. Wysłał mi ją oczywiście Patryk, któremu bardzo, ale to bardzo dziękuję. Także możecie tam serduszka dla Patryka, bo, bo zrobił świetną robotę. Wysłał mi mapę i dzięki niemu właśnie będzie właśnie tutaj seria. Także no co, lecimy. Zaraz wam pokażę ogólnie maszynki, wszystko ogólnie jak to wygląda. Yy, także no mówię, yy, mapę wysłał mi Patryk, robił ją też ogólnie dla mnie jeszcze Maciek. Yy, przekonwertował właśnie ją chyba, ale no niestety nie dogadałem się z nim i po prostu mapę udało mi się tutaj udostępnił mi ją Patryk, także bardzo tutaj e, dziękuję. Maćkowi też dziękuję za to, że ogólnie tam starał się, e, chyba przekonwertował tą mapę nawet, no ale niestety mi jej nie wysłał. Czekałem na mapę od, od Maćka chyba tam z trzy tygodnie już. E, tutaj Patryk, napisałem do niego i w przeciągu tygodnia udało mu się wysłać do mnie mapę, także no co, no lecimy sobie z pierwszym odcinkiem, maszyny już tutaj widzicie, e, mamy sobie bardzo, ale to bardzo myślę, że fajne. Niestety no nie ma John Deere'a takiego jak mieliśmy ogólnie wcześniej, czyli tą chyba M-kę, nie wiem jaki to był, albo premium. Także wziąłem sobie R-kę, e, John Deere sześć tysięcy sto dwadzieścia pięć R. Także no sześć R, myślę, że tutaj będzie ok. E, chyba tam sto trzydzieści koni ma, sto, sto dwadzieścia pięć chyba, albo coś, coś koło stu dwudziestu koni, sto trzydzieści, także myślę, że jest no, odpowiedni, e, odpowiedni pod względem wielkości do tamtego. Tyle, że ten jest nowszy, wiadomo, ten jest dużo, dużo droższy by był. E, ale chyba też kosztował coś koło stu trzydziestu w sklepie, a tamten kosztował dziewięćdziesiąt, albo chyba sto. sto tysięcy mi się wydaje, także myślę, że porównywalne są te ciągniki, także John Deere jest, e, nieważne jaki, ważne, że jest John Deere. E, oczywiście Bison, e, zmieniłem ogólnie kolor, no Bizona, bo po co ma być w sumie cały czas pomarańczowy Bizon, myślę, że będzie tutaj odpowiedni i bardzo fajny. Ogólnie mega mi się podoba ten Bizon. Ogólnie z tą niebieską sieczkarnią, pomarańczowy Bizon, niebieska sieczkarnia to jest po prostu no miutas. Nie ma M T Z-a, wziąłem za M T Z-a, za tego naszego Ruska sobie wziąłem Zetora. Fajny Zetor wyszedł, mówię czemu go nie wziąć, Rusek i tak miał iść na sprzedaż. A sobie właśnie wziąłem Zetora fajnego, myślę, że jest też właśnie fajnym odpowiednikiem. Też czerwony, także, także no, no coś fajnego. Tutaj mamy ogólnie jakąś tam siewkę.
Uni, Unimaxa, tam mieliśmy jakąś starą, no maszynki są nowsze, nie będę ukrywał, że są nowsze maszyny. Ogólnie sobie odciągnę dużo, dużo, ale to bardzo dużo pieniędzy, żeby mieć naprawdę bardzo ciężko, bo no maszyny wziąłem dużo, dużo nowsze niż, niż mieliśmy wtedy w siedemnastce, więc trzeba będzie coś pokminić, żeby było naprawdę ciężko, bo, bo niestety nie ma jakichś tam bardzo starych maszyn, w miarę fajnych, na których dałoby się pograć i chociaż zbliżonych do tamtych z siedemnastki. Tutaj wiadomo jakiś siewnik mieliśmy podobny, albo nawet taki sam w siedemnastce, już nawet nie pamiętam. Ogólnie byście sobie musieli obejrzeć pierwszy odcinek na Dolnośląskiej Wsi w, w Farming Simulator siedemnaście, tam pierwszy odcinek. Może dam, dam linka ogólnie w opisie do pierwszego odcinka z siedemnastki, jak tam sobie, jak wyglądały tamte maszyny, więc możecie sobie porównać. Opryskiwacz nowy, także no większy od tamtego. Miałem nie brać od razu nowego, tylko wziąć właśnie taki stary, jak mieliśmy na tamtym, w tamtej, w tamtych czasach. No jest taki w sumie jak, jak mieliśmy, ale mówię, wezmę już taki nowy, będzie fajnie, fajnie to wyglądać, zaraz fajne opryski sobie zrobimy. Także fajny opryskiwacz do Zetora w sam raz. Tutaj mamy zgrabiarkę Pottingera. No w sumie nie wiem, nie ma jakiejś też fajnej zgrabiarki, jest jedyna chyba w sumie taka mniejsza zgrabiarka do farminga. Amazona, siewnik, nie ma też wiadomo poznaniaków, jak mieliśmy poznaniaka tam, no może być Amazon, mówię czemu nie. No nie ma niestety, no mówię, starszych maszyn, maszyn musiałem wziąć dużo, dużo nowsze jak, jak tam. Tutaj no co, Gruber, Agromasza, mieliśmy chyba coś podobnego nawet, tylko chyba, że z dwoma wałkami, coś mi się kojarzy. Także no to jest takie same praktycznie, pług, mieliśmy chyba Huarda czy coś takiego, taki żółty, też czteroskibowy, więc myślę, że, że to też w miarę, no w miarę podobnie, nie? To nie będziemy ukrywać. No Agromasza niestety musiałem wziąć, albo stety, no też fajny pług. Przyczepa H W, yy, albo H L K tak zwana. No mieliśmy tam dużo nowsze przyczepy, bo mieliśmy chyba Zasława, coś, coś takiego, chyba dwie nawet. Tak mi się kojarzy, że mieliśmy dwie. No niestety nie ma takich fajnych przyczepek, a te są myślę, że fajne, takie typowo polskie musi kurde być. Chociaż jedna na wsi taka, wiecie, typowo H L K na, na tym, na, na, na sporych oponach, na laczach od tira normalnie. Także to myślę, że w każdej wsi chociaż jedna taka jest. Jakiś tam rolnik posiada. No co, przytrząsarka też Pottingera? Ta, Pottingera. Mieliśmy tam ogólnie jakąś tam starą też, ale mówię, no wezmę już nową. Kosiarka, no chyba stara, mieliśmy nawet chyba taką samą, także chociaż to się udało w miarę yy, upodobnić. Co tutaj mamy? No prasa ta sama, wiadomo, Sipma. Sipma ta sama. Miejmy nadzieję, że ogólnie działa, bo te mody w sumie nie testowałem, także jeśli jakiś mod testowaliście, a on nie działa, to możecie mi tutaj dać znać w sumie. Bo nie jestem pewny, czy te wszystkie mody działają, czy spełniają tak jakby, wiecie, te swoje funkcje, że prasa ma prasować, a nie tam wiadomo, yy, kiszonkę kosić, bo, bo no niestety takie mody wychodzą na razie do farminga, to wiadomo, krowy mieliśmy, to sobie tutaj też wstawiłem krowy. Tu wiadomo, przebudowałem to gospodarstwo tak jak mieliśmy e, tam, czyli wstawiłem tutaj też krowy ładnie sobie, e, ładnie hula i gra.
Wiata jest troszeczkę inna, że jest murek, bo tu mieliśmy y, mur z, z chyba z płotu normalnego takiego, ale zrobiłem już, wiecie. Załóżmy, że dofinansowanie przyszło, szalunki były, się zalało i taki ładny murek tutaj powstał, także tutaj fajnie, myślę, że tutaj to wygląda. No i co wiadomo, tutaj dwukołówka, mieliśmy dwukołówkę, to jest. Yy, tutaj wiadomo, yy, agregat, to jest, nie wiem, Bomet chyba, cztery dwa metra albo trzy dwa, no duży, du-, duży, duży, yy, do, do John Deere'a w sam raz. Tu wiadomo, cały czas się buduje obora, postarałem się i zrobiłem sobie podobnie, miejmy nadzieję, że mi się to udało zrobić mniej więcej chociaż. E, właśnie ten cały, no beton wylany już to mieliśmy, więc zrobiłem tak samo jak mieliśmy. No i druga przyczepa H L K troszeczkę inna, no ale też piętnaście ton na nią wchodzi, więc myślę, że, że fajnie, fajnie to nawet wygląda. E, nie mo-, nie chciałem robić dwóch takich sam, że wiecie, te nadstawki takie wysokie, to mówię deski, troszeczkę, żeby biedniej było. E, żeby to jakoś, wiecie, coś, coś trzeba się rozwijać, może zaś tam zawi-, zaprowadzimy do jakiegoś mechanika, nam zrobi ładnie. E, takie mam plany, tutaj wiecie, pług trzyskibowy, no musi być jakiś mniejszy pużek, y, w gospodarstwie, jakby coś tam wiadomo, jakiejś sąsiadce po, po, ten, y, pole zaorać, czy tam ogródek, coś, coś zrobić, to wiecie, to trzeba pomóc. E, brony pięcioskibo-, y, skibowe, no ta, brony pięcioskibowe, e, brony piątki, e, no jakieś w sumie też mieliśmy chyba brony, chyba mieliśmy trójki, tak, mieliśmy trójki, takie wiecie, pordzewiałe z oponami. Ale w sumie chyba są takie w farmingu dziewiętnaście, ale mówię, dobra, wezmę te też fajne. Te są pięcioskibowe. <laughs> Nie no, po prostu brony piątki, żeby nie było. Tutaj yy, rozrzutnik Forshaja, nie? Nie, nie wiem jaki w sumie też mieliśmy rozrzutnik, no nie pamiętam, nie chciałem się tam sprawdzać. Ale mówię, wezmę już yy, Forshaja. W sumie miał to być nowy nabytek, ale już dobra, mówię, też już wezmę. No, większość maszyn, które tutaj mamy, to miało być nowe nabytki, ale już dobra, je pobrałem, więc myślę, że jest ok. No myślę, że fajny, fajny, nie ma co ukrywać. Chciałem wziąć ogólnie pordzewiały taki mocno, przyprowadzić go, wiadomo, tam go troszeczkę porozkręcać, że malowanko, takie właśnie też miałem plany, żeby przyprowadzić jakiś stary pordzewiały sprzęt i że go tam sobie maluję, takie wiecie, żeby tam, wiecie, to fajnie wyglądało. No i co, chyba to by były wszystkie maszyny, mam nadzieję, że ogólnie, e, wam to mniej więcej przedstawiłem. Także no myślę, że fajnie to wygląda, to widzicie, tak wygląda cały czas gospodarka, jeszcze wam tutaj pokażę, jak to wszystko wygląda. Wszystko tutaj się buduje. Mapa ogólnie wiadomo jest taka, no nie jest ona dopracow-, dopracowana w stu procentach, taka wiecie, jest to taki troszeczkę ulep, e, niektóre rzeczy tutaj wiadomo są takie robione na, na ulep, jak wiadomo tutaj na przykład to, to jest takim ulepem to wszystko.
Jest tak zrobione, żeby to w miarę wyglądało, w miarę, w miarę podobnie. No niektóre rzeczy sam tutaj robiłem, e, bo, bo, bo mi się spieszyło i właśnie mówię, Patryk wysłał mi tutaj tą mapę, to, to sobie właśnie niektóre rzeczy sam musiałem porobić. Także fajnie, że jakiś tam wkład w tą mapę miałem, ale mówię, cały czas Patrykowi tutaj dziękuję za, za udostępnienie mapy. Z góry mówię, że mapa nie jest wydana i ona ode mnie nie wyjdzie, bo, bo nie ma ogólnie zgody na, na wydanie tej mapy. Także ona jest po prostu na własny użytek. Ona na pewno z, z, no z tego kanału ona nie wyjdzie, także ja tam do, do no, umywam od tego ręce, żeby wydać tą mapę, na pewno jej nie wydam. To jest sto procent pewne, także ja szanuję tutaj pracę autora, który ją zrobił do siedemnastki i w sumie tyle. Tutaj wiadomo, krowy, tak jak mieliśmy, no świnie mamy, nie wiem, nie mogłem znaleźć modelów świń, żeby to jakieś fajnie dać. Także na razie nie mamy. Na razie tylko na, na krowach jedziemy. Załóżmy, że to niektóre to są byki, bo w sumie też nie ma modelów byków. <laughs> Nie ma. W sumie szkoda. Dobra, ogólnie sobie wsiadamy do naszego John Deere'a i lecimy ogólnie po... Jedziemy na sklep po jedną maszynkę jeszcze, której właśnie wam nie przedstawiłem i pewnie niektórzy może się domyślają, co to może być. No ogólnie nie pokazałem wam beczki do gnojowicy. Zapomniałem przyprowadzić, ja mówię, o, pojedziemy sobie na odcinku, e, pokażę wam jak więcej, mniej więcej chociaż wygląda ta mapa. No w miarę ono to wygląda, jest klimat, nie będę ukrywał, że, że jakiś klimacik jest w tym farmingu dziewiętnaście. Fajnie to w miarę wygląda. Ogólnie mówię, że będzie trzeci ciągnik na tej, na tej serii. Może pojawi się w następnym odcinku, będzie to taki starszy sprzęt, stary na, na zabytek, że tak powiem. Nowy na zabytek. <laughs> e, także no zobaczycie, oglądajcie kolejne odcinki, to zobaczycie, co to będzie. Będę musiał go na noszach przywieźć, że tak powiem, to, to już wiecie, od mechanika. To zobaczycie. No mapa tak ogólnie wygląda. Także no ogólnie ja tutaj na tej mapie, no co ja takiego robiłem? No wiadomo, musiałem w sumie na, na, na drogach, yy, no wszędzie praktycznie na drogach trawa była, także ja sobie to pousuwałem fajnie. Dla mnie to naprawdę nie szkodzi, o tu widzicie, beczka jest ładna. E, nie szkodzi, pododawałem tam jakieś ciężarówki czy coś takie, wiecie, bo, bo nie ma ogólnie też na tej mapie ruchu ulicznego i samochodowego, bo, bo, bo ciężko w sumie, szkoda tam takie pierdoły. Ja chciałem jak najszybciej zacząć ogólnie tutaj zacząć nagrywać, żeby no wrócić w końcu na ten kanał tak systematycznie w miarę. Teraz w sumie strajki były i w sumie żałuję, że, że wcześniej nie dostałem tej mapy, bo bym więcej nagrał, uwierzcie mi. A teraz znowu praktycznie się kończy wszystko.
I będzie do szkoły teraz chodzone. Także jak miałem wolne, to niestety no nie miałem tej mapy. No tak to wszystko wygląda, widzicie. No w miarę to jakoś tam wygląda, nie będę ukrywał, że, że nie ma klimatu, bo fajnie jest. Myślałem, że będzie to gorzej wyglądać w tym farmingu. Koguciki sobie zapalimy i lecimy na farmę. Mogliście też powiedzieć, że mniejszą beczkę mogłem sobie wziąć, no większe maszyny pobrałem, nie będę ukrywał. Ale... Ee, ale co poradzić, no, no nie ma tych maszyn do tego farminga, nie ma tych fajnych takich modów jeszcze. Chociaż już pół roku dobre farming jest. No w sumie sześć albo siedem miesięcy, miesięcy już jest farming, odkąd wyszedł, więc no troszeczkę dużo. A nie ma cały czas jakichś tam dobrych, fajnych modów, w miarę polskich. Także musimy korzystać z tego, co mamy. No i mam nadzieję, że takie maszyny wam się spodobają. I fajnie nam się tutaj będzie grało. No mapa ogólnie nie jest tak dopracowana, wiecie, jest na tip-top, że ta trawa gdzieniegdzie jeszcze jest na tej drodze. No tak troszeczkę, o, tu widzicie, wychodzi. Ale mówię, no szybko to robiłem. Wszystkie drogi obleci się też mi się zeszło z dwie godziny, bo te polne też to wiecie. Później na gospie te wszystkie budynki pododawać to, to też to troszeczkę mi się zeszło. A mówię, no chciałem to nagrać jak najszybciej. I mam nadzieję, że ogólnie się z tego cieszycie, że będzie tutaj sporo łapeczek. Bo myślę, że przygotowałem coś fajnego w końcu. Chociaż coś polskiego, takiego wiecie. Gdzie my sobie tutaj będziemy działać. I nikt nam się tutaj nie będzie wtrącał w to, że tak powiem. Także tutaj sobie będę sam działał. Wiadomo, seria singla. I będzie zarąbiście. Mi się naprawdę tak podoba ten John Deere, aż nie wiem. To jest chyba marzenie. Takie małe marzenie w sumie moje, żeby mieć taki ciągnik fajny. Takiego John Deere'a, nie? John Deere mi się tak ostatnio podobają. Te R-ki to... Ach, ładne są. Także myślę, że sobie tutaj wjedziemy. Andrzej, bo zarysujesz. Także mówię, no będzie jeszcze trzeci ciągnik, ogólnie z turem. O, od razu mo-, mogę powiedzieć. Dobra. Wygaszamy sobie, no nie wiem ile mam już nagrane, ale myślę, że coś koło chyba piętnastu minut może będzie. To się okaże zaś jak, jak, jak będę montował, ile, ile jest tego materiału. Także no co, ogólnie w sumie święta mamy, także mogę wam życzyć na koniec odcinka w sumie e, wesołych świąt. Mokrego dingusa w sumie, bo nie wiem kiedy to dostaniecie. Albo w pierwsze święto, albo w drugie. To zależy jak będę miał e, czas z, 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 żeby to zmontować wszystko i wrzucić. Chociaż ostatnio ciężko jest, jest ostry, ostry zapierdziel. Także no ostatnio mówię, no ciężko jest z tym, ale myślę, że, że w końcu już to jakoś tam wiecie minie i będzie więcej czasu i na wszystko e, przyjdzie pora, żeby... Także w sumie mam nadzieję, że teraz będzie więcej tego czasu i wszystko się ponagrywa, ładnie się, wiecie, jeszcze oceny trzeba poprawiać, popoprawiać w szkole, bo, ci, bo ciężko troszeczkę ostatnio, nie będę ukrywał. Także no wiecie, trzeba się troszeczkę przyłożyć ostatnie, yy, nie wiem ile tam tygodni zostało.
Ale teraz tylko maj został, nie? Do poprawy, więc będzie ciężko, trzeba się brać, ogólnie wy tam też się bierzcie, żeby każdy skończył e, tą klasę, w której jest. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba. W następnym odcinku już lecimy sobie z siewami albo, albo coś na pewno fajnego przyszykuję, że będzie wam się to fajnie oglądać. No widzicie, pięknie to wszystko wygląda, fajnie te maszyny się tutaj komponują. I co, mam nadzieję, że wy jesteście takiego samego zdania, że będziecie to oglądać i że docenicie to, ile udało mi się wywalczyć tutaj tą mapę i jaka fajna jest ta seria ogólnie, bo to jest coś fajnego, takiego, co mogę sobie tutaj działać, to co ja chcę, a nie, a nie wiecie, być uzależnionym od kogoś, także co, ja wam dziękuję za oglądanie, jeszcze raz wesołych świąt, e, mokrego dingusa, bo w poniedziałek oczywiście, e, mam nadzieję, że ogólnie, że będzie ciepło i fajna pogoda dopisze. Chociaż o pogodzie to musimy sobie też o, pogadać na osobnym odcinku, bo to co się dzieje to też jest masakra. No i co, ja wam dziękuję. I co, trzymajcie się na razie, do kolejnego, cześć i na razie.